Droga kobieto, drogi mężczyzno, witam Was ciepło i zapraszam na serię warsztatów tantrycznych, które dla Was przygotowałam. Wstęp do Tantry jeden i wstęp do Tantry dwa są to warsztaty wprowadzające w tematykę tantry oraz smak tantry dla tych, którzy chcieliby pogłębić swoją wiedzę na ten temat. Bez względu na to, czy teraz jesteś w relacji, czy też nie, jeśli ciekawi Cię świat tantry, ale nie wiesz, gdzie zacząć, to tutaj jest bardzo dobre miejsce. Jeśli pragniesz pogłębić przepływ swojej energii seksualnej, cieszyć się swoją cielesnością, głębszymi doznaniami, wyrażać siebie w sposób autentyczny, to te warsztaty są dla Ciebie. Na warsztatach dowiesz się, czym jest tantra i jakie ma zastosowanie w codziennym życiu, jak rozbudzić i zarządzać energią seksualną, czym jest orgazm tantryczny. Będziemy eksplorować przestrzeń intymności, bliskości, stawiania granic oraz eksplorować różne rodzaje dotyków. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tych warsztatów, pod spodem pod tym nagraniem są linki i zapraszam do kontaktu. Jeśli masz jakieś pytania, jestem tutaj, żeby na nie odpowiedzieć. Do zobaczenia.